Cześć widzowie, witam Was w drugim dniu Vlogmasa. Właśnie idę biegać i będę testować swoje nowe buty. Są to Nike Pegasusy 41, taki kolor.
No i tutaj sobie biegam po parku. Bardzo ładne światło było, w końcu było słońce, kanapeczki.
Teraz się będę malować, bo jedziemy z Kubą obejrzeć mieszkanie, bo musimy do końca roku się wyprowadzić. Jest to mieszkanie na Mokotowie w kamienicy. Mam nadzieję, że będzie spoko. A, i jeszcze odnośnie tych butów. Super się biegało.
Ostatnio trochę słabo się odżywiałam i pomyślałam, że zrobię Kubie i sobie sałatkę. Taką zwykłą, niby a la gyros. Bardzo dobra była.
Cześć, ogólnie byliśmy zobaczyć to mieszkanie i było całkiem niezłe, ale idziemy jeszcze w środę zobaczyć jeszcze jedno. Bo minusem w tym mieszkaniu było to, że nie było za bardzo parkingu i drugi minus to, że nie ma w sumie za bardzo żadnych sklepów obok. Jutro lecimy do Budapesztu z Kubą i jeszcze się nie odprawialiśmy. Kiedyś usłyszeliśmy od kogoś taką teorię, że najlepiej się odprawiać na koniec, no bo tak jakby jak odprawiasz się od razu, to Wizz Air specjalnie was rozdziela, daje wam miejsca w środku, no i tym wszystkim ludziom na początku da te miejsca i później zostają już takie lepsze, na przykład okna, przejścia, albo w ogóle dwa miejsca razem, więc teraz to sprawdzimy. Ej, pierwszy raz coś takiego mam. Jest napisane: Your flight is overbooked. Therefore we kindly ask you whether you would like volunteer to step back from your original booked flight or take a later flight. Nie, no nie chcemy, no bo jedziemy tam na jedną noc. Zaznaczyłam, że nie chcę być wolontariuszem. <laughs> Ej! Mamy miejsca 4C i 4D, więc to się sprawdza. Zajebiście. Dobra, skoro już mamy odprawę i miejsca obok siebie, to przechodzimy do otwierania kalendarzy adwentowych. Pierwszy to oczywiście herbatkowy. I oglądałam TikToka Emmy i ona mówiła, że słabo zrobili, bo już od razu wiadomo, co jest w którym okienku, no i to jest prawda. Nie ma zaskoczenia. No ale co zrobimy? Dwójka to będzie Spice Black Tea. No tutaj czuję jakieś takie przyprawy. I w ogóle wydaje mi się, że tu w tym kalendarzu jest jeszcze jakaś koperta, którą powinnam wczoraj otworzyć i wypełniać te złote myśli. Tak mi coś Zuzia mówiła. Tu jest w ogóle tak profesjonalnie. Zuzia to się postarała. Tu mam taką kartkę złote myśli i tu muszę wpisywać po kolei, widzicie? To wczoraj było Martyna Zaborowska. To szukamy dwójki. Znalazłam dwójkę w takim woreczku. Okej, tu jest napisane sweetness. Co to jest? To jest bardzo dziwna konsystencja. To jest mega tłuste. Muszę zapytać Zuzi, co to jest. I drugi dzień to data i miejsce urodzenia. 3 czerwca 1999, miejscowość Gołdap. Dobrze, moi drodzy, to chyba będzie wszystko na dziś. Zapraszam jutro. Jutro będzie, myślę, że fajny vlog, bo będzie z Budapesztu. Także miłego wieczoru wszystkim życzę i miłego dnia.